dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Adolf Hitler na posiedzeniu sztabu głównego zapewniał swoich generałów: stworzę propagandowy powód rozpoczęcia wojny. Nieważne, czy będzie on wiarygodny. Moi drogie, moi szanowni, witam Was najserdeczniej w najnowszym odcinku na naszym kanale. Jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony z tego, że jest nas coraz więcej, że jesteście z nami. Jestem przeszczęśliwy i składam gorące podziękowania naszym wszystkim subskrybentom. Jest już Was naprawdę wielu i liczę na to, że do tego grona zacnego dołączą ci, którzy jeszcze nie zdążyli, czy też zapomnieli zasubskrybować naszego kanału. Wystarczy dosłownie kilka sekund, aby nadrobić zaległości. Nade wszystko gorąco i jakże miło witam naszych patronów, którzy z pewnością teraz zasiadają po drugiej stronie ekranu. Pozdrawiam Was gorąco, dziękując pięknie za wsparcie. Jeżeli chcecie do nich dołączyć, to zerknijcie na platformę Patronite. Możecie nas tam z łatwością odnaleźć. Dziś temat prowokacji. Temat wydarzenia, które jest w Polsce symboliczne. To nie ulega żadnej wątpliwości. Oczywiście mowa o prowokacji gliwickiej. Z tym tematem wiąże się wiele, wiele tajemniczych wydarzeń, ale wiąże się też przede wszystkim tragedia. Tragedia pierwszej ofiary drugiej wojny światowej. Do tego dżentelmena dojdziemy za chwil kilka. Ale najpierw trzeba powiedzieć o pewnym pojęciu, czyli o false flag. To jest pojęcie opisujące działania pod obcą banderą, tak byśmy to mogli określić. To oczywiście tajna operacja, która jest prowadzona w celu wprowadzenia w błąd, stworzenia wrażenia, że dana grupa, naród, państwo jest rzekomo odpowiedzialna za pewne działania. Mówiąc wprost, podszywamy się pod inny naród, pod inną grupę, pod inne społeczeństwo, wywołujemy jakieś wydarzenie tylko po to, żeby zrzucić winę na właśnie ten naród. Moi drodzy, i nie inaczej było w przypadku prowokacji gliwickiej, o której dzisiaj słów kilka Wam opowiem. Przejdźmy zatem dalej w naszej dzisiejszej historii. trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do radiostacji w niemieckich wówczas Gliwicach, pamiętajmy i trzymajmy się historiografii, wtargnęło kilku uzbrojonych ludzi w ubraniach cywilnych. Oczywiście sprawa jest jasna. Napastnicy sterroryzowali wtedy niemiecką załogę radia i nadali komunikat w języku polskim. Ten komunikat miał brzmieć tak. Uwaga, tu Gliwice. Radiostacja znajduje się w polskich rękach.
I wtedy właśnie podczas tej akcji zostaje zamordowany bestialsko Franciszek, czy też Franz Honiok. Był to Ślązak, Ślązak polskiego pochodzenia, który jest przez wielu historyków uważany za pierwszą ofiarę drugiej wojny światowej. Jak wszyscy wiemy, wybuchła ona pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ale prowokacja gliwicka przez historyków w dosyć dużej liczbie jest zaliczana jako znaczące preludium przed wybuchem pierwszej wojny światowej. Stąd tragedia Franza Honioka jest uznawana za to, że był on pierwszą ofiarą tego wielkiego światowego konfliktu, który pochłonął miliony istnień ludzkich. dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Podpisanie paktu Ribbentrop-Mołotow i ustalenie de facto kolejnego rozbioru państwa polskiego kończyło dla trzeciej Rzeszy dyplomatyczne przygotowania do wojny z Polską. Swoją drogą, jeżeli jesteście ciekawi tego paktu, to w tym miejscu znajduje się odnośnik do jednego z naszych poprzednich odcinków, do którego być może jeszcze nie dotarliście, a zachęcam do szperania w naszych zasobach. Jest tam naprawdę już sporo odcinków, znajdziecie coś z pewnością interesującego, ale jeden z nich dotyczy właśnie tego wydarzenia. No, dla Niemców wtedy, po podpisaniu paktu Ribbentrop-Mołotow, pozostała jeszcze sprawa sojuszu Polski z Francją i z Wielką Brytanią. Niemcy wywoływały już w tamtym czasie dziesiątki incydentów, nie tylko granicznych, obarczając za te incydenty winą Polskę. Główną rolę miały odegrać jednak trzy incydenty, które, których lokalizacja miała znajdować się w rejonach nadgranicznych Górnego Śląska i one miały się rozgrywać trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Niemcy chcieli mieć, mówiąc wprost, pretekst. Pretekst do zaatakowania Polski. Rozkaz zorganizowania takich akcji otrzymał ówczesny szef policji, czyli Heinrich Himmler, a nadzór nad ich bezpośrednią realizacją miał pełnić ówczesny szef służby bezpieczeństwa Reinhard Heydrich. Miejscem pierwszej akcji dywersyjnej, tak byśmy to określili, miał być niemiecki urząd celny w mieście Stodoły. Placówka została zaatakowana przez polski, w cudzysłowie, polski oddział wojskowy, a dlatego, aby uwiarygodnić cały napad, na miejscu pozostawieni zostali martwi napastnicy w polskich mundurach. Oczywiście ci napastnicy to też y, słowo, które należałoby w tym miejscu wziąć w cudzysłów.
Druga akcja została zaplanowana w miejscowości Byczyna, gdzie oddział znowu polskich powstańców, oczywiście wiemy, że nie byli to Polacy, tylko to byli przebrani Niemcy, w ubraniach cywilnych zaatakował nadgraniczną niemiecką leśniczówkę, po czym wycofuje się bez strat. Znowu kolejna akcja oskarżająca, czy też nadająca Polakom łatkę agresorów. Na początku sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku S D pod przewodnictwem Reinharda Heydricha rozpoczęła intensywne przygotowania do przeprowadzenia właśnie tych wspomnianych przeze mnie trzech akcji dywersyjnych na pograniczu niemiecko-polskim. Pierwszym zadaniem było przebranie w polskie mundury kilku niemieckich więźniów z długoletnimi wyrokami i ich zamordowanie. No, Niemcy pozbywali się w ten sposób więźniów, ale przy okazji wykorzystywali ich do tych dosyć brutalnych akcji dywersyjnych. Ciała tychże przebranych za Polaków Niemców należało ułożyć czy też rozrzucić wzdłuż polsko-niemieckiej granicy w taki sposób, by wyglądało to na atak polskich żołnierzy na posterunki niemieckie. Moi drodzy, dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Hitler wyznaczył termin ataku na Polskę na dwudziestego szóstego sierpnia. Jednak dwudziestego piątego sierpnia termin ten został przesunięty na owiany bardzo mroczną historią dzień pierwszego września na godzinę czwartą trzydzieści. trzydziestego pierwszego sierpnia policyjna ochrona radiostacji gliwickiej, bo o niej dzisiaj mówimy, zostaje odwołana w tajemniczych okolicznościach, a liczebność straży tejże radiostacji gliwickiej zostaje zredukowana do zaledwie trzech osób. Zgodnie z wcześniej opracowanym planem oddział dywersantów miał składać się z siedmiu osób i do czasu akcji w radiostacji gliwickiej te osoby przebywały w pobliskim hotelu. Przebywały tam bez żadnych dokumentów i osobistych przedmiotów, no, które mogłyby w jakikolwiek sposób później doprowadzić ewentualnie po rozsypaniu się tej akcji do ustalenia ich tożsamości. No i ten oddział składający się z siedmiu osób udaje się na ulicę Tarnogórską w cywilnych, zniszczonych ubraniach. Tuż przed godziną dwudziestą, trzydziestego pierwszego sierpnia, przez niezamkniętą całkiem przypadkowo furtkę obok bramy wjazdowej dowódca wraz z czterema mężczyznami bez problemu wchodzi na teren obiektu radiostacji, podczas gdy dwóch innych pozostaje przy furtce. Zostają na tak zwanej czujce. Po godzinie dwudziestej wchodzą przez tylne drzwi do budynku radiostacji gliwickiej i bez jakichkolwiek przeszkód docierają do sali głównego nadajnika, gdzie w tamtym czasie pracuje trzech techników w asyście policjanta.
Wszyscy wtedy w tejże sali słuchają wieczornych wiadomości, które były nadawane i retransmitowane z Wrocławia, z ówczesnego Breslau. A oczywiście pamiętajmy, jesteśmy o godzinie dwudziestej, więc pełne wiadomości były wtedy w radiu puszczane. Zaskoczeni pracownicy nie stawiają żadnego oporu. Zostają skrępowani i zamknięci po chwili w piwnicy radiostacji. Wchodzący w skład grupy dywersyjnej lektor zaczyna czytać po polsku lub tutaj nie mamy jasności, nie mamy też pewności, niektórzy twierdzą, że czytał w dwóch językach. Zaczyna czytać kilkuminutowy komunikat, który kończył się słowami „Niech żyje Polska”. Do radiosłuchaczy, na których wspomnieniach bazujemy, dociera jednak tylko dziewięć wyrazów. Uwaga, tu Gliwice. Radiostacja znajduje się w polskich rękach. Następnie radio milknie. Milknie z przyczyn, których do tej pory nie wyjaśniono. Ponieważ sygnał radiowy docierał tylko lokalnie w okolice Gliwic, siedzący przy odbiornikach radiowych w Berlinie mocodawcy, czy też ci, którzy zlecali całą akcję dywersyjną, niczego nie usłyszeli. A cała szczegółowo opracowana operacja w tym punkcie, wedle tych, którzy zasiadali w Berlinie, skończyła się kompletnym niepowodzeniem. I w tym też czasie, gdy oddział próbował nadać komunikat, funkcjonariusze Gestapo przywieźli pod radiostację gliwicką zatrzymanego dzień wcześniej, wspomnianego już przeze mnie czterdziestoletniego mieszkańca Łubia, Franca Honioka. Był to obywatel niemiecki, był to Ślązak polskiego pochodzenia, był uczestnikiem powstań śląskich. Przywieziono go odurzonego całkowicie zastrzykiem, gdzie z rąk gestapowców przy bramie wjazdowej do radiostacji gliwickiej odebrano mu życie. Kiedy to się stało, przeniesiono go do budynku nadajnika i ułożono w pomieszczeniu maszynowni, zaraz obok drzwi. Miał to być dowód na to, że napastnikami byli polscy powstańcy. No, Franz Honiok zginął bardzo brutalną śmiercią, stąd też jest, tak jak już wspomniałem, rozpatrywany jako pierwsza ofiara drugiej wojny światowej. Lokalnej policji nie włączono wtedy w żadne śledztwo. Nie chciano żadnych komplikacji, więc policja nie została w ogóle powiadomiona. Dowody obciążające Polaków zostały sfabrykowane, jakżeby inaczej, przez Gestapo, które na miejscu prowokacji pozostawiło również zwłoki zamordowanych niemieckich więźniów i oni oczywiście odgrywali w cudzysłowie rolę Polaków.
Odurzone ofiary przebrano za polskich partyzantów. Niektóre źródła podają, że osoby te były ubrane w polskie mundury. No niestety rozstrzelano te osoby, a ich ciała odpowiednio ułożono i sfotografowano. Zdjęcia przedstawiono zagranicznym korespondentom prasowym, którzy byli akredytowani w trzeciej Rzeszy w dniu pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Naziści pokazali te zdjęcia, mówiąc: popatrzcie, co Polacy zrobili z obsługą stacji w Gliwicach. Próbowali ją przejąć, ale my ich pokonaliśmy i była to akcja zmie- zmierzająca do tego, aby radiostację opanować. Moi drodzy, w niemieckich dokumentach z pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku incydent w Gliwicach określano oficjalnie jako poważny incydent graniczny. Lecz Hitler, który przemawiał w Reichstagu właśnie wtedy, wspomniał ogólnie o czternastu rzekomych okrutnych czynach popełnionych przez Polaków na granicy. Unikał tym samym podczas swojego przemówienia w Reichstagu omawiania szczegółów tychże czynów. Dwadzieścia lat później, po prowokacji gliwickiej, pewien mieszkaniec Gliwic śledzący zajścia w radiu wspominał: zamieszanie, przerwa w nadawaniu, polskie slogany, później znów zamieszanie i komunikat, że Polacy napadli na radiostację i ją zajęli. Słuchało się tego jak słuchowiska, a niektórzy z Gliwic myśleli, że ktoś pijany pozwolił sobie na głupi żart. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Hitler w porannym przemówieniu w Reichstagu oświadczył: dziś w nocy Polska po raz pierwszy na naszym terytorium kazała strzelać do nas swym regularnym żołnierzom. Od godziny piątej czterdzieści pięć odpowiada się im strzałami, a od tej chwili na bombę odpowie się bombą. Nazistowska propaganda przedstawiała trzecią Rzeszę jako ofiarę polskiej agresji. Hitler podsunął sprzymierzeńcom Rzeczypospolitej pretekst do niewywiązywania się z ich sojuszniczych zobowiązań, bowiem w momencie, kiedy to Polska uznana byłaby za agresora, zarówno Francja, jak i Wielka Brytania siłą rzeczy nie mogłaby stanąć ramię w ramię z walczącą Polską. Nie staje się po stronie agresora. Wszyscy wiemy, jak sytuacja w rzeczywistości wyglądała. Wiemy, że ta prowokacja była od A do Z zaplanowana przez Niemców, ale wiemy też niestety, jak zachowali się nasi sojusznicy, kiedy okazało się, że to my jesteśmy ofiarą konfliktu, że to my jesteśmy zaatakowani przez nazistowskiego niemieckiego agresora. Wszyscy wiemy, jak to dramatycznie wyglądało. Ale jeżeli chcecie posłuchać więcej na temat pomocy, jakiej udzielili nam nasi sprzymierzeńcy, czyli Francja i Wielka Brytania w pierwszych tygodniach drugiej wojny światowej, dajcie znać w komentarzu.
Za dziś Wam serdecznie dziękuję. Jestem ciekawy Waszych wrażeń, Waszych opinii na temat tego wydarzenia z naszej najnowszej historii. Będę ich wypatrywał w komentarzach. Kłaniam się wszystkim Wam pięknie i zachęcam do tego, abyście wyglądali kolejnego premierowego odcinka z cyklu Dawno temu.